Jesteście już gotowi na imbę? Kto ma ręce, niech podnosi w górę Jerolewski. Twój przyjaciel poprowadzi cię. Śpiewają teraz wszyscy Anuncja, Rzeżu molte volte, la la la, habemus papam gaudium maium. Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj
Jesus, kurwa, ja pierdolę.
Bo to jest papież Jan Paweł drugi.
Habemus papam, kardynalem Wojtyła.
I to
Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba!
Jak tam kurwy jebane, patrzcie, my Żydzi potrafimy wszystko, na przykład teraz wam wytłumaczę, kurwa, co to jest całka oznaczona polskie śmieci jebane, kurwa, myśleliście, że na studiach możecie się tego nauczyć, ale niestety w Polsce wasi osrani śmieciowi profesorowie nie wiedzą, o czym mówią, kurwa. Testo wam wszystko wytłumaczy żydowską metodą, patrzcie, skurwysyny.
O kurwa!
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i bezdroży dookoła.
pięćset plus od pierwszego dziecka.
Się. Przedstaw się.
Widzisz mnie?
Co?
Chyba widzisz mnie?
Szukam kobiety.
Jak wszyscy?
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
You're fucking dead!
Dlaczego papież nie może zjeść hamburgera? Bo nie żyje.
Babciu, zrób mi kanapkę! Proszę. Kurwa, znów z tym pasztetem!
Spróbuj kupić.
Babciu, to jest zajebiste!
Pasztet zajebisty. Wpierdalaj.
Sell everything you got.
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, eh?
Ain't on what's that?
Ja cię zaraz przypierdolę!
Ah, fuck. Wypierdalać za bramę, raz kurwa.
Huh. Is this a bad time?
<laughs> Not at all. Come on in, let's talk.